Zadanie szóste. Rozwiąż równanie 1 druga razy 4 do potęgi x plus 2 jest równe 2 do potęgi minus 2 nad x. Pamiętajmy o tym, że jeżeli chcemy rozwiązać równanie wykładnicze, to musimy je całe przekształcić w taki sposób, aby w podstawach potęg stała ta sama wartość liczbowa. No i tutaj musimy dokonać takich przekształceń. W pierwszej kolejności zajmiemy się tutaj liczbą 1 druga. I tutaj będzie nam przydatny ten wzór. To znaczy, że właśnie na podstawie tego wzoru, jeżeli liczbę 2 podniesiemy do potęgi minus pierwszej, no to my uzyskamy 1 drugą, gdzie 2 podnosimy do pierwszej potęgi, czyli w rezultacie ostatecznie uzyskujemy liczbę 1 druga. Czyli 1 druga to jest dokładnie to samo, co 2 do potęgi minus pierwszej. I tak tutaj też zapiszemy, że zamiast właśnie liczby 1 druga zapiszemy sobie 2 do potęgi minus pierwszej. Natomiast 4 to jest dokładnie to samo, co 2 do potęgi drugiej, więc tutaj zapisujemy 2 do potęgi drugiej. Ja tutaj może to z boku napiszę, że 4 to jest to samo, co 2 do potęgi drugiej. Przy czym to wyrażenie wzięłam w nawias, dlatego że jeszcze jest tutaj ten wykładnik, o którym nie mogę zapomnieć i ten wykładnik zapisuję poza nawiasem. Natomiast prawą stronę równania na razie przepisuję bez zmian. Musimy uprościć na razie lewą stronę równania, czyli dokładnie tę część. I tutaj mamy takie podwójne potęgowanie. Jeżeli mamy podwójne potęgowanie, to w rezultacie uzyskujemy potęgę o tej samej podstawie, ale wykładniki musimy przez siebie przemnożyć. Dlatego po lewej stronie równania my uzyskujemy 2 do potęgi minus pierwszej razy 2 do potęgi 2x dodać 4. To się równa 2 do potęgi minus 2 nad x. I w tym miejscu my uzyskaliśmy mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli wykorzystujemy ten wzór. Popatrz, że w rezultacie uzyskujemy potęgę o tej samej podstawie, ale wykładniki musimy do siebie dodać. Czyli tutaj będziemy mieli 2 do potęgi minus 1, dodać 2x, dodać 4. Całość jest równa 2 do potęgi minus 2 nad x. I teraz tutaj musimy dokonać redukcji wyrazów podobnych, czyli będziemy mieli 2 do potęgi 2x dodać 3. Całość jest równa 2 do potęgi minus 2 nad x. No i teraz na tym etapie uzyskaliśmy już w podstawach potęg tę samą liczbę, czyli możemy już wykładniki do siebie przyrównać. Ja już to zrobię w tej części.
Czyli uzyskujemy równanie 2x dodać 3, całość jest równa minus 2 nad x. Uzyskaliśmy równanie wymierne, czyli takie, które ma po pierwsze ułamek, a po drugie w mianowniku którego znajduje się niewiadoma. Musisz pamiętać o tym, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, czyli mamy tutaj 2 dzielone na x. Ale nie wiadomo, jaką wartość przyjmie x, dlatego musimy wykluczyć 0, bo w matematyce nie dzielimy przez 0. Dlatego zanim nie zaczniemy w ogóle robić cokolwiek z tym równaniem, to musimy wykluczyć taką wartość liczbową, która zeruje mianownik, w tym przypadku jest to 0. Czyli musimy zapisać założenie, że x musi być różne od zera. To oznacza, że dziedziną tego wyrażenia są wszystkie x należące do całego zbioru liczb rzeczywistych z wyłączeniem liczby 0. Jak już mamy założenie, jak już mamy dziedzinę, to możemy przejść do przekształcenia tego równania. Uważam, że najprościej będzie przemnożyć to równanie obustronnie przez x. Uzyskujemy zatem 2x do potęgi drugiej dodać 3x, które jest równe minus 2. I teraz liczbę minus 2 przenosimy na lewą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku, czyli będziemy tutaj mieli 2x do potęgi drugiej dodać 3x, dodać 2, całość jest równa 0. No i teraz uzyskaliśmy równanie kwadratowe. Zresztą to równanie kwadratowe już było na tym etapie. No ale jak już mamy taką postać, najprostszą równania kwadratowego, to musimy je rozwiązać. Rozwiązanie równania kwadratowego polega na znalezieniu jego pierwiastków. Pierwiastkiem równania nazywamy taką liczbę lub takie liczby, które podstawione pod niewiadomą spowodują, że lewa strona będzie równa stronie prawej. No tutaj oczywiście ja zapisałam 0, ponieważ zazwyczaj równania właśnie są tak skonstruowane, że po prawej stronie jest 0. Jeżeli chcemy sprawdzić, czy w ogóle równanie kwadratowe ma pierwiastki, to musimy policzyć deltę. Deltę liczymy z takiego wzoru, jak tutaj widzisz. No i teraz a to jest wartość liczbowa, która stoi przy niewiadomej do potęgi drugiej. W naszym przypadku a jest równe 2. Natomiast b, czyli ta liczba, to jest wartość liczbowa, która stoi przy niewiadomej do potęgi pierwszej i u nas b jest równe 3. Natomiast c, czyli ta liczba tutaj, to jest wyraz wolny, czyli u nas jest to liczba 2. I teraz te wartości liczbowe, które tutaj wypisaliśmy, musimy podstawić do tego wzoru na deltę. I otrzymujemy tutaj deltę, która jest równa 3 do potęgi drugiej, no bo b do potęgi drugiej, czyli 3 do potęgi drugiej. Od razu możemy zapisać, że jest to równe 9, odjąć 4 razy 2 i razy 2.
W rezultacie uzyskujemy tutaj 9 odjąć 16, czyli wartość równą minus 7. I teraz delta wyszła nam mniejsza od zera. Jeżeli delta jest mniejsza od zera, to znaczy, że takie równanie nie ma rozwiązań. Czyli tutaj odpowiedzią do tego zadania będzie po prostu brak rozwiązań. I pamiętaj o tym, że jeżeli delta wychodzi mniejsza od zera, to wcale nie musi oznaczać, że źle rozwiązałaś zadanie. Czasami, jak widać, tak się zdarza, że równanie kwadratowe po prostu nie ma rozwiązań. I tutaj faktycznie taką prawidłową odpowiedzią do takiego zadania jest po prostu brak rozwiązań.